Ciężki ten poimprezowy poranek, muszę Wam powiedzieć, już praktycznie przed południem. E, oporządziliśmy się z Pawłem po staremu. Ja wstałam co prawda parę minut po szóstej e, i zaczęłam właśnie doić krówki, a potem co? Łóżeczko. I powiem Wam, że takie poranki na wsi są najcięższe po imprezach, dlatego że my nie możemy sobie w chwili obecnej pozwolić, żeby gdzieś tam przenocować, tylko zawsze wracamy w nocy albo yy, nad ranem. Wczoraj wróciliśmy po prostu w nocy yy, i rano wstajemy do swoich obowiązków. Co prawda dzisiaj taki może z lekkim półgodzinnym poślizgiem, ale wstaliśmy i ja sobie się, yy, sobie się, ja będę się <laughs> wylegiwać chyba teraz w łóżku, chociaż muszę jeszcze podziałać w kuchni, ale chwila taka odpoczynku, yy, myślę, że, że każdemu się. Przy metamorfozie tutaj naszej sypialni e, zadbaliśmy też o metamorfozę, czy o metamorfozę, o komfort swojego spania, bo to jest najważniejsze. Zastanawialiśmy się, czy zmienić łóżko, ale łóżko nie zmieniliśmy, dlatego że, yy, że, że, że na razie, bo nam idealnie pasuje właśnie do wystroju. Ale zmieniliśmy sobie materac, dlatego że dzieciaki pchają nam się do łóżka i my chcemy yy, wygodnie sobie spać, bo musimy odpocząć właśnie po to, żeby się zregenerować w nocy, żeby rano sobie właśnie wstać wypoczętym e, do pracy, ale przede wszystkim też, żeby nam się przyjemnie spało. Skorzystaliśmy z materaca Emma. E, Zamówiliśmy go sobie właśnie na stronie internetowej, gdzie link e, za chwilę e, Wam się wyświetli na następnej relacji. Ogólnie jest wygodnie, naprawdę jest wygodnie. Materac jest tutaj z zewnątrz tak właśnie fajnie dopasowany tutaj do naszych, do naszych wymogów. Nie jest bardzo miękki, jest właśnie delikatnie usztywniony. Na dole oczywiście są sprężynki, tak więc jest ogólnie gruby ten materac. Myśleliśmy na samym początku, jak przyszła nam paczka, że oj ja, jaki właśnie mały? A potem, bo on był właśnie zapakowany tak próżniowo, potem jak zaczął się napełniać powietrzem, to zobaczyliśmy, że naprawdę, naprawdę jakość jego będzie bardzo fajna.